Nazywam się Tomasz Balcerzak. Chciałbym przedstawić moją książkę, która podejmuje jeden z najważniejszych tematów współczesnego lotnictwa. Książka omawia kluczowe wyzwania i korzyści związane z nowoczesnymi formami transportu lotniczego, przewozami bezzałogowymi, jednoosobowymi załogami oraz ich wpływem na bezpieczeństwo i efektywność lotnictwa. Rozwój technologii lotniczych, takich jak automatyzacja, sztuczna inteligencja czy zarządzanie ruchem lotniczym, zmienia sposób, w jaki postrzegamy lotnictwo. Moja monografia szczegółowo analizuje aspekty technologiczne, operacyjne i społeczne związane z wprowadzeniem bezzałogowych oraz jednoosobowych przewozów. Podkreślam także znaczenie cyberbezpieczeństwa, niezbędnych regulacji i standardów oraz inwestycji w szkolenie personelu. Te czynniki są kluczowe dla bezpieczeństwa nowoczesnego lotnictwa. Zapraszam do lektury. Poznajcie przyszłość lotnictwa i wyzwania, jakie przed nami stoją.